Cześć, witajcie na kanale rizzer w grze After The War. Gra ma premierę czwartego grudnia, można w nią zagrać na Steamie. Jest to jakiś tam nowy rodzaj survivalu, znaczy nie wiem czy nowy rodzaj, ale nowy, nowy survival. Gra polega na tym, że jak tytuł wskazuje, jesteśmy w jakimś opuszczonym mieście po wojnie i musimy tam przetrwać. Yy, I zdaje się, że też uratować swoją rodzinę. Będziemy mieli jakiś samochód, będziemy podróżować i zdobywać jakieś nowe surowce, nowe rzeczy do przetrwania. Zobaczymy, czy gierka jest fajna. Tymczasem zapraszam was do oglądania. Zobaczymy, co to jest. Czy gniot, czy może jednak coś fajnego. Po wojnie ty i twoja rodzina znaleźliście schronienie w jakimś zniszczonym budynku. Coraz ciężej jest przetrwać każdego dnia. Musimy, o widzicie, musimy ruszyć w podróż, żeby zebrać jedzenie. Um, duże grupy mają ważne przedmioty dla nas. Bronie, leki. I będziemy musieli walczyć o, o przetrwanie. No i naszym celem jest przetrwanie i ratowanie naszej rodziny z tego miasta. Czyli my musimy z tego miasta, jak rozumiem, wyjechać, jakoś uciec. <laughs> Ten dzieciak, jak on wygląda w ogóle. A żona jakaś... Jesteś pewny, że to żona? Nie jest to jakaś panienka? No dobra, podoba mi się to. <laughs> Możemy ją wysłać. Dobra, ty idź. <laughs> Ty, ty idź po jedzenie, ja nie będę szedł. Spoko, no tu mamy jakieś statystyki jej. No nie wygląda to najlepiej ogólnie. Eee, a ty, kto ty jesteś? Old man, jakiś, co to jest? To jest twój... No dobra, już wszystko jasne, to nie jest moja żona, tylko to jest panienka, to pewnie jakiś bogacz jest. A chyba nie ma majtek, to nie będę tego nagrywał, bo zaraz bana dostanę. Dziadek też wszystko w porządku? Dziadek, ciebie to mnie nie interesuje, odbijemy ci tą pannę. Mamy crafting bench. Ej. Tylko że nie mamy nic pewnie, tak? Żeby coś skrafcić. Tak, nie mamy żadnych przedmiotów. Zobaczymy, czy coś jest... Ty gościu, co to za schronienie jest? Z dziurą w chałupa? To jest dla ciebie schronienie? Nie możemy też, zobaczcie, mamy bardzo utrudnione życie, bo nie potrafimy przejść przez taki kamień, żeby się wspiąć na górę, a tam mogą być jakieś świetne skarby, ale bez łopaty nic nie poradzimy. Ale dobrze, że mamy drzwi.
Dobrze, że mamy Dodge'a. To jest chyba Dodge Challenger. Mamy jakieś... Aha. Tam też nie mogę się dostać? Też jest coś zablokowane? Musimy coś znaleźć? Czekaj, zaraz. Nie? Tam każą nam iść. Też jest jakiś kamień, widzicie? Kurczę, nie no, siekiera, nie mogę się dostać, cholera jasna. Nie mamy. Mamy pieniądze, nie wiem, czy są mi potrzebne, ale... Mamy kamień. Mamy... Tego to nic nie... Nie wyczarujemy. Mamy drugi kamień, nice. Co plakat jest? Ktoś podpowie? Co to jakiś film, serial? Podejrzewam, że coś związanego z naszym Dodge'em. Zamkniemy drzwi, żeby się nie stało. Aha, samochód jest pozbawiony. No właśnie, no zakopał wszystkie koła i się dziwi, że nie ma teraz do, do swojego samochodu, no. A nie ma łopaty, żeby to wykopać. Niezła lala. <laughs> Niezła lala tam chyba, co w chałupie. Ehm, zobaczmy co... Okej, dobra, i co z tym? Mam zrobić coś? Piękna grafika jest, cudowna, cudowna. Muszę y, przyznać, że... A czekaj, coś pod K jest, co jest? Go to yellow sign, take the map, go to yellow skull. Okej, ale gdzie jest mapa? Go to ye... A w ogóle dobra, no gdzie jest yellow sign? No, quest nam się chyba, quest nam się chyba zepsuł, ale zobaczymy. Tam mamy jakieś spalone chyba, albo niespalone chałupki. Może tam będzie jakaś mapa, ale... O, dobra, teraz pokazuję ten żółty znaczek. Nie było go. A czemu jest czacha? Czemu słychać drzwi, jakby ktoś wychodził? Wezmę kamień. Mogę wziąć kamienia. Nie mogę też uderzyć nie, pięścią, nie działa przynajmniej. Czemu było słychać, jakby... Idziemy po cichaczu.
Mogę go zabić? <laughs> Daj pan, daj pan. Ale co mam ci dać? Nic nie reaguje. Wziąłem deskę. Może z deski mógłbym kogoś uderzyć. Masz mapę? Aim. Dziadeczka już obrobiliśmy. A może on nie chce, żebym mu coś dał, tylko żebym go nie zabijał. <laughs> I się patrzy tam na mnie. Działa ta drabina? Nawet działa. Nieźle, grubo, grubo. A czemu tutaj czaszka jest? Gościu, yy, kurde, nie wiem, co ja mam zrobić. Mogę mu, nie wiem, kole? Kole sam wypijam. W ogóle strasznie szybko jedzenie spada. Wow, już ja umieram <laughs> zaraz z głodu. No nie, niemożliwe, co jest? Może ja powinienem palić tego dziadeczka tak w ogóle. Nie wiem, nie działają te przyciski żadne. Nie ma żadnej mapy. Nie wiem, gdzie mam iść dalej. Nie ma żadnego kompasu, który by jakiś kierunek wyznaczał. Jest tragedia. Dobra, przygotujcie się na ostrą akcję. Mamy albo tunel, albo chata z pomarańczową czachą. Wtedy była żółta czacha i był gość, który chciał piątaka. Teraz jak jest pomarańczowa, to możliwe, że oni będą chcieli od nas piątaka. Także nie wiem, czy warto tu iść. Bo ja nic nie mam. Ktoś ma shota. Ktoś ma shotgun. Coś na dachu? Lipa, bo tutaj nie da się w ogóle chyba ich atakować, tak mi się... Jeżeli się nie ma broni, bo pięści nic takiego nie działa. Ej, kurde, gościu! Wyluzuj! Uciekam! Widzicie? Ten już chciał ode mnie piątaka, faktycznie. Zobaczymy, co jest w tunelu. Nie wiem, gdzie jest moje H P. A, dobra, widzę. siedem. Tam nawet pulsuje nam trochę. Strasznie, ta gra jest strasznie zła, ale zobaczmy, może jeszcze spotkamy coś śmiesznego. <laughs> Co to jest za ślepy tunel? Co to za oszustwo jest, że niby pasy takie? Kto takie tunele buduje? Co to jest? Taki znak zapytania. Co to jest? Może tak... What the fuck? <laughs> Słuchajcie, to jest jakiś Hogwart. Jakim cudem ten tunel jest tak daleko? Przecież on tutaj się już kończył. Gdzie ta barierka jest? Co jest?
Ktoś też zaraz będzie do mnie strzelał? O, mamy mapę. Manhattan, jesteśmy, dobra. Przynajmniej wiemy już, że jesteśmy w Nowym Jorku. I can run the train that stands behind me for you, the place you're go... Aha, czyli widzicie, jak zbierzemy trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy dolary, to wtedy pewnie możemy uciec z tego miasta, nie? I to jest ten Hogwart. No nic, dobra, jeszcze zobaczę, jeszcze kawałek, jeszcze dam kilka minut tej. Uwaga. Na zielono to chyba jest luzik, co? Bo tam chyba jest kolejna lala, wiecie? Okej, czyli to tu jest jakaś koło. Że nic nie widać w tej nocy. Można, można pewnie tutaj sobie przyjechać zatankować. Tutaj pewnie można coś przyjechać kupić. Nie, tu można coś ukraść. Oh man, cała ro-, całą rodzinę bym wy, wy, wykarmił. Ale dajcie mi... A nie, to jest chyba, że mogę kupić, tak. Nie. Ale bez sensu, nie mogę tego ukraść? Zaraz zabiję tą lalę tam, co łazi. Sobie poradzimy. Co tu się dzieje? Karty <laughs> jakieś takie duże. O nie, dziadeczek tu, to jest... A, to jest jakiś magik, dlatego takie duże karty, bo ten dziadeczek się tutaj teleportował. Jest kolejna lala, tym razem jest pankuwa. O, ostro, patrzcie. Jeżeli będziesz miał problemy i będziesz blisko śmierci, mogę cię raz uratować za pięćset dolców. Nieźle. Dziadeczek. Gra w butelkę z dziadeczkiem? <laughs> To też... To kiepska, kiepska propozycja, dziadeczek. Raczej zrezygnuję. A to nie jest lala, to jest... Only stick oily oily. Okej. Okay. Oily stick, oily oily. Po tej drabinie, ta drabina nie działa, ona nie funkcjonuje. No dobra, idziemy szukać dalszych przygód. Żebyście nie myśleli, że to jest jakaś mała gra z małą mapą, źle zaprojektowana, zaprogramowana. Patrzcie, jakie tam są wieżowce. Tu znowu jest pomarańczowa czacha, ale może będzie jakiś pistolet leżał. O, o, alarm, wrona alarm yy, dała. Ja znam tą sztuczkę, tak jak wiecie, na filmach jest, daj znak. Yy, tam.
Ruka, no to to jest to samo, czyli już wiedzą, że tu jestem. Teraz umrę z zimna, ale luzik. Chociaż no może nie luzik, bo nie dałem pięćset dolców tej pankówie, żeby mnie uratowała. Chyba wejście jest tylko frontem. Znowu widzicie, jak podchodzę do drzwi, to dają znaki. Uwaga, zbliża się z tej strony. Nie widać. O kurde, ty żeś, ale się wystraszyłem. Ja pierdziu, dziadek. Dajcie mi jakąś broń. Nie! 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 Nie ma tu nic. Cholera jasna. Czemu na początku... <laughs> Czemu tak jest, że na początku gry nie mam żadnej broni, nie mogę nawet pięściami z nimi walczyć, a mam tylko takie miejscówki, gdzie muszę ich jakoś pokonać. Co za bezsens. Żarty się skończyły. Jesteśmy w metropolii, jesteśmy na, na Manhattanie. I to nie jest małe miasteczko, to nie jest mała dzielnica. Prawda, wszystko tutaj jest zamknięte i umieram z zimna. Ale może zaraz coś znajdziemy. W tych wieżowcach, no to powinny być jakieś bronie. Dobra, przyszedł, przyszedł czas na zakończenie. Kto tu wylazł? No bo ktoś drzwi otworzył. Zobaczymy, co oznacza czerwona czacha, ale domyślam się, że na koniec. Czemu tutaj nie pokazuję tą czachę? Ej! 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 Tam było coś do zjedzenia chyba. Ej! Kurde, no żebym go położył tymi pięściami. Jesus, no to kompletnie nic nie widać. Ja też nic nie widzę. What the fuck? Skąd się wziął ten nożownik? Nie! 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 <laughs> Jezus, ta gra jest mega tragiczna. Jest strzelec, strzelec, uciekam.
Dobra, w tym miejscu zakończymy ten odcinek. Ta gra jest naprawdę tragiczna. Jedna z najgorszych gier chyba, w jakiej grałem. Oczywiście totalnie gry nie polecam. Kto wie, może kiedyś z niej coś będzie więcej. Przynajmniej się trochę pośmiałem. Z naszej, <laughs> z naszej rodziny, którą nam tutaj y, przyszykowali. Przeciwnicy też nie są zbyt inteligentni. Stawcie łapkę w górę, komentujcie, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. Do zobaczenia w innych odcinkach na kanale rizzer. Cześć.